Daniela Czyżewska, najlepsza zawodniczka gospodarzy. Od jak dawna uprawiasz ten sport i dlaczego właśnie strzelectwo?
No, uprawiam go od czterech lat. Strzelectwo wyszło tak przypadkiem. Poszłam kiedyś na zawody w gimnazjum i od tego się zaczęło. Zdobyłam trzecie miejsce i postanowiłam, że będę to robiła.
No ale to taki nie, niezbyt damski sport.
Nie wiem, y, dla mnie po prostu się spodobało to.
No, mamy mistrzynię olimpijską również w tej dyscyplinie sportu, także Renata Mazur, więc myślę, że jest z kogo brać przykład. Jak te zawody twoim zdaniem wypadły dzisiaj? Jak oceniasz swój występ na tych zawodach?
No, mój występ y, nie jest najgorszy. Chciałam y, trochę lepiej, no ale wiadomo, jak w sporcie raz jest lepiej, raz gorzej. Ale y, zdobyłam trzecie miejsce w swoim karabinie pneumatycznym kobiet.
W karabinku pneumatycznym.
I myślę, że zawody są wysokiej rangi.
No, świadczy o tym wynik trzysta dziewięćdziesiąt siedem punktów tego Litwina, więc to jest wynik rzeczywiście skala światowa.
Tak, bardzo.
A, a ile ty miałaś?
Mój rekord jest trzysta osiemdziesiąt dwa punkty.
A dzisiaj trzysta siedemdziesiąt sześć.
siedemdziesiąt sześć.
Co dalej?
Dalej pójdę do Białegostoku i tam będę y, trenowała dalej w Kalibrze y, pod nazwą Logwigry, dalej y, swojej, swojego klubu.
Jakie są twoje plany sportowe y, po zmianie tego klubu? Marzysz o reprezentacji Polski, o olimpiadzie?
Tak, y, chciała dostać się do reprezentacji Polski, wystrzelać właśnie pierwszą klasę sportową.
A ile punktów trzeba mieć na pierwszą klasę?
trzysta osiemdziesiąt sześć.
No już tam niewiele brakuje. No, już tak, tak, jeden.
Tak.
Da się to zrobić?
Myślę, że tak.
Dziękuję. Gratuluję. Życzę ci powodzenia oczywiście i do tego, żebyś reprezentowała Suwałki na Mistrzostwach Polski, na Mistrzostwach Świata i na Igrzyskach Olimpijskich. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.